I oto czołówka, wspaniałe tempo, z dziewiątym numerem biała czapeczka, Henryk Szost.
Bardzo ciężko, bo stawka zawodników bardzo, bardzo mocna, chyba najmocniejsza tutaj dla.
Anty, kolejny z zawodników i cztery to Roman Romanienko, to reprezentant Ukrainy.
Ale dzisiaj czułem się bardzo dobrze i od trzeciego okrążenia już czułem, że dzisiaj będę zajmę wysokie miejsce.
I proszę, węgierski mistrz teraz w pierwszej dziesiątce, też serdeczne.
Nie myślałem, że pierwsze, bo to wiadomo, że jest wielu bardzo dobrych zawodników.
To czołówka europejska. Czy Polacy dadzą radę węgierskiemu mistrzowi?
Wspaniała impreza najstarszych biegów sylwestrowych w Polsce, trzysta, około trzysta pięćdziesięć uczestników, a bieg główny to przeszedł moje najśmielsze oczekiwania, bo tak mocnej obsady jeszcze w historii nie było, że mistrzowie Ukrainy, Węgier, Białorusi, polscy zawodnicy i wspaniała postawa polskich zawodników, gdzie trzech polskich zawodników zajęło pierwsze trzy miejsca i to prognostyk bardzo dobry na olimpiadę do Londynu, że mam nadzieję, że z tych dzisiejszych biegów ze sześć osób będzie przynajmniej startowało na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie.
Z węgierskim specjalistą od wygrywania biegów ulicznych. Ile